Bruno Jasieński, Palę Paryż. Wstępem opatrzył Juliusz Kaden-Bandrowski. Wstęp. Rozpowszechniła się w obecnych czasach dość nagminnie wśród najszerszych kół czytelniczych jakaś obawa, czy pasja, czy podejrzliwość, czy też pochopność złośliwa bardzo skryta, ludzi myślących niegodna. Dzielenie książek literackich na budujące i burzące, pogodne i zatrute, zdrowe i niezdrowe, czyli jakoby chore, zarazę szerzyć mogące. Pochopność owa nawiana w nasze serca i umysły z twardych klepisk politycznego życia jest chorobą, złośliwą naroślą w dziedzinie oceny i miary utworów kształtu literackiego. Świadczy ona, że metody straganu, jarmarku czy choćby bojów politycznej trybuny przenosimy w dziedzinę odczuwania i kontemplacji. Nie o to bowiem chodzi przecież, jak autor pokierował losem ludzi, czy spraw, to jest, czy wygodził naszym poglądom politycznym, społecznym lub narodowym. Jeżeli im wygodził, nie racja jeszcze, iż słuszność rzeczywistą ukazał. Jeżeli im zaprzeczył, nie racja, iż my właśnie drogą słuszności kroczymy. Rzecz główna, jedynie istotna, czy nas wzruszył, czy wstrząsnął sercem naszem, czy choć przez chwilę uwierzyliśmy owym ludziom i losom przez autora na papier książki wypędzonym. Jeżeli tak, jeżeli chwilę zadrżeliśmy w obliczu takich właśnie na papierze drukowanych losów, autor najszanowniejsze zadanie swoje spełnił. Rozszerzył bowiem pojemność uczuć naszych, przedłużył życie nasze o życie innych urojonych, a jednak jakże cennych bliźnich, powiększył skarb naszego doświadczenia, naszych przewidywań. Odsuńmy zatem, gdy mowa o literackim kształcie, wszystkich spraw pożądań, wierzeń, przesądów, czy też cnót naszego gospodarstwa. Jawi się bowiem przed nami inne, najwyższe gospodarstwo uczucia. Porównajmy je tylko z naszym własnym, najszczerszym przeżyciem, a korzyść i pożytek z lektury zjawią się same w pomnożeniu naszego współczucia dla prędkich tęsknot artysty, które w temacie ludzkim szukają sprawiedliwości człowieka względem człowieka.
Nie sądzę, bym musiał przeprowadzać analizę, na ile, w jakim stopniu, w jakiej mierze i wysokości jest utwór Jasieńskiego dziełem sztuki. Publiczność sama sądzić będzie o tem. Sądzi ona zazwyczaj książki po swojemu i kto wie, czy jej właśnie sposób sądzenia nie jest najlepszy. Publiczność nie wdaje się na ogół w szczegóły estetyczne, w zachowanie proporcji artystycznego kształtu, nie wdaje się w zawiłe sprawy kompozycji, lecz mierzy dzieło zawartą w swojej własnej piersi nadzieją, gniewem czy cierpieniem. Publiczność sądzi książkę wedle własnego przeżycia i doświadczenia. Sami więc osądzicie, czytelnicy, ile życia i prawdy waszej i cierpień dało się autorowi zawrzeć w tej książce. Sami osądzicie, czy taka właśnie dżuma w Paryżu odpowiadałaby waszej idei o wyrównaniu rachunków. Czy taki oto, jak go opisuje Bruno Jasieński, taki właśnie przewrót odpowiada gniewom i protestom, jakie każdy z myślących ludzi odczuwa niejednokrotnie w walce z swoją dolą oraz w walce z takim, a nie innym ustrojem świata. Ustrojem, nad którego poprawą pracujemy z pokolenia na pokolenie w najzacniejszej trosce o przyszłość oraz w najwyższej dumie ofiary jednostki na rzecz wspólnoty. Nie chodzi na tem miejscu o analizę budowy artystycznej, o pochwałę czy potępienie społecznych wierzeń autora. Jeżeli by jednak zależało komuś z racji dzieła Brunona Jasieńskiego o moje, zgoła w tej materii nieobowiązujące zdanie, musiałbym przyznać, iż Palę Paryż uważam za książkę w najwyższym stopniu łagodzącą i nieomal że pacyfistyczną. Tak, tak, mimo wręcz przeciwnych i jakże gwałtownych pozorów. Bruno Jasieński przedstawia nam w skrótach tak szybkich, że prawie pobieżnych wszystkie nieszczęścia, katastrofy i kataklizmy, które czekają ludzkość, o ile pozostanie w tym stanie moralności, w jakim się dziś znajduje. Kataklizmy, wedle mniemań autora, przyniosą zwycięstwo pewnej wyraźnie określonej ideologii społecznej. Ta druga propozycja o zwycięstwie ideologii nie jest chyba niebezpieczna, skoro w myśl wierzeń autora ideologia ta przyniesie ludzkości najwyższą miarę szczęścia.
Któż w tem życiu na gorzkim, a jednak tak kochanym padole ziemskim nie pragnie szczęścia? Pominąwszy zatem ową drugą propozycję o szczęściu, w które każdemu wierzyć wolno wedle przekonania własnego, pozostaje przed wnikliwością naszą postawiona owa pierwsza przesłanka, mająca dopiero przygotować i sprowadzić drugą, to jest sprawa kataklizmów i katastrof, które nas czekają, o ile pozostaniemy nadal na tym stopniu moralności, na jakim dziś stoimy. W niepokoju, w trosce, w namiętnej gwałtowności, jakimi otacza autor tę właśnie przesłankę, dopatruje się szczerych i zacnych walorów moralnych prozy Jasieńskiego. Jego wzburzone serce płomiennem wrzeniu przewiduje rzeczy okropne. O ile nie nastąpi wśród nas, biednych ludzi żyjących na tej ziemi, jaka najszybsza poprawa. Fantazja artysty, przepojona zgrozą obecnych warunków istnienia ludzkiego na świecie, nasuwa nam przed oczy skutki, jakie wynikną z naszego egoizmu, chciwości na wszelkie dobro i zatwardziałość wobec cierpienia naszych bliźnich. Uważam, iż jest to właśnie bardzo godną cnotą Jasieńskiego, że przejmuje się temi sprawami, że o nie dba, że go tak trapią, niepokoją, straszą i przerażają. Albowiem przewidywać, lękać się, niepokoić, to kochać. To zmniejszać zło nieuchronnie w życiu zbiorowym współistniejące z nami. Cóż innego w odróżnieniu od zimnych filozofów starożytności czynili wszelcy reformatorzy? Cóż innego czynią w wykładzie swych poglądów kaznodzieje, jak nie to właśnie, iż chcą nas podnieść, pobudzić czy poprawić. Grozę bytu naszego i niedomogi trwania naszego nam ukazują. Za książkę pod tytułem Palę Paryż omal nie wyświęcono Brunona Jasieńskiego z Francji. Miarodajne czynniki, licząc się z drażliwością nastrojonej przeciw cudzoziemcom opinii, poirytowanej, że oto przybył i cudzoziemiec dzień w dzień w odcinkach Humanité pali w tak zaciekły sposób Ville Lumière, miałyby z dziś na jutro wystąpić z wszelkimi rygorami władzy, gdy oto list otwarty, podpisany przez wielu wybitnych pisarzów Francji, całą sprawę zatrzymał. Nazwiska wybitnych twórców francuskich podpisanych pod listem odwiodły władzę od jej srogich zamierzeń. Wedle mego mniemania takie właśnie rozstrzygnięcie drażliwej sprawy przynosi zaszczyt publicznej opinii francuskiej.
Gdy twórcy francuscy orzekli, że dzieło Jasieńskiego jest dziełem sztuki i nie należy przeszkadzać artyście w pracy, rygory administracyjne upadły niejako same przez się.